Dzisiaj mamy 30 marzec 2023 roku. Podejmuję się zrobienia drugiego paska. Mamy dzisiaj ten kolor chyba burgundowy. Ja już mam przygotowany mój znacznik. Teraz poprawiłem. Jest on ciutkę szerszy. No i dobra, docinam. Zsunęło mi się. Zrobimy jeszcze raz. Ok, tak jak teraz. Ale najważniejsze będzie teraz to cięcie. W miarę szybko mi to poszło. Jednak zrobiłem cienie i z jednej, i z drugiej strony. Jak złożę, to teraz będzie miało około 2 mm, ale dodatkowo co chcę teraz zrobić, to postaram się tą mizdrę jeszcze może trochę przypalić. Niedużo, tak żeby się w miarę wyrównała. To co najważniejsze i żeby nie zepsuć, to oczywiście zrobienie dziurki. Nie, jest ok. Jeszcze tutaj troszkę. No i czekamy, aż wyschnie. I najważniejszy moment, żeby równo przykleić. No dobra, myślę, że można już kleić. To, co ja teraz sobie zrobię, to najpierw myślę, że możemy sklejać. Druga warstwa naniesiona.
Tak to powinno wyglądać. No i jest super. Gdzieś tak mniej więcej dotąd skleję. Jeden paseczek mam sklejony. Nie docinam na razie. Teraz przygotowuję sobie drugi. Tu będzie inaczej troszkę, bo będę składał tak i tutaj tak. Dzisiaj 31 marzec 2023 roku. Jestem mega zadowolony z tego, że się udało to skleić. Tutaj jest niesklejone z racji tego, żeby pracowało, bo jak sobie to rozpłaszczę, to żeby była ta możliwość. Są elegancko zgięte, nic się nie marszczy. Wczoraj ponad 5 godzin pracy. I ja zacznę może od tego. Nie wiem, jak tutaj dotnę. Teraz co? To przechodzimy do robienia dziurek za pomocą mojego wybijaka. Nie jestem zadowolony z tych dziurek. Mój punktak zostawia, jak widzicie, po środku takie bruzdy, a ja staram się to usunąć poprzez wycinanie nożyczkami, czasem troszkę skalpelem, no ale nie da się tego tak usunąć skalpelem, niestety. Ta skóra jest sklejona i ona jest troszkę za twarda, żeby to usunąć skalpelem. Po pół godziny udało się to zrobić i myślę, że jest super. Szkoda tylko, że troszkę tak go podrapałem. No nic. Teraz będziemy docinali. No dobra, teraz wypiłujemy. Troszkę może krzywo. No dobra, całość już gotowa. Ja sobie skleiłem i zaszyłem paseczek tą szlufeczkę. Teraz tylko to, co zrobię, to To, co dla mnie najważniejsze, to góra paska, żeby tutaj w te dziurki weszło jak najwięcej. No i dobra, zostawiam. Będę odznaczał sobie punkty, jak teraz i dobra. Raz, dwa, trzy. Nie zaznaczyłem jednego, ale numer. No i szydłem na wylot teraz. Ja już mam przewleczone, dzisiaj sobie wziąłem kombinerki, żeby przeciągać ewentualnie, jeżeli będzie problem z nitką, bo to dosyć sztywno idzie. I co? I zaczynamy. Najpierw pierwsza. Czekajcie, wyrównam sobie nitki. Ok, jest dobrze. I teraz druga. No i dobra, całość została już uszyta. Tutaj jedno przeciągam, jedno dalej. Końce obcinam gdzieś mniej więcej. Biorę zapalniczkę, przypalam i dociskam. I to samo z drugą końcóweczką. Przypalam i dociskam. W ten sposób jest zakończone. Tutaj zawiązałem na supełek niepotrzebnie, jest trochę grubszy. Dobra, finalnie mamy zrobione. Tak się prezentuje mój pasek. Tutaj ma szycie. Z drugiej strony również ma szycie. Tu jest idealnie spasowany, jak i przy klamerce. Wszystko luźno chodzi, nie ma najmniejszego problemu. Od spodu tak. Czas wykonania tego paska to 10-11 godzin. Mi zajęło to tyle czasu, ponieważ ja musiałem wystrzyc mizdrę, żeby go troszkę cieńszego zrobić. Obecnie ma 2 mm grubości. Ten był za gruby i widzicie, że on tu się marszczy przy zgięciu, więc to jest porażka moja. Ten również uznaję za porażkę, on się nadaje do noszenia, totalnie dziury nie wyszły, samo cięcie. On jest za cienki też i się wysuwa troszeczkę z tych tutaj paseczków. Jeżeli chodzi o koszty, to to co tu widzicie, to jest koszt 298 zł i 88 groszy. Ja jestem mega zadowolony, fajnie ten pasek wygląda. Oczywiście myślę, że jakby było tutaj to zakończenie lepiej zrobione, to by było dużo lepiej, ale naprawdę jest mega. Co? Ja uznaję, że marzenie moje zostało spełnione. Dorzucam standardowo 5 zł. Na tą chwilę dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się, życzę miłego dnia i widzimy się w następnym filmie. Hej!
No nic, to będzie od spodu, to się poprawi. Postaram się zrobić nowy, wykorzystać ten kawałek. Nawet w miarę to wygląda. Tutaj to, co zrobiłem, to przypaliłem, żeby było bardziej delikatne, bo po tym całym procesie zrobiło się takie sztywne i nieprzyjemne. Jak widzicie, tak on się prezentuje. Od spodu mizdra została zabezpieczona tym środkiem, również wodoodpornym. I to się troszkę wygładziło, tak? Ten przymiar, który miałem, on jest troszkę za wąski i pasek jest węższy niż bolczyki i klamerka. Tutaj ma też wadę, bo jest za blisko. To powinno być zdecydowanie głębiej, bo jak się nosi, to widać ten bolczyk. A to tak naprawdę powinno być gdzieś tutaj. Tak to wygląda. Dla mnie fajnie, lekcja nauki. Oczywiście ja nie składam broni, dla mnie marzenie nie jest spełnione. Widzimy się w następnym filmie.